Oj, czekałem na ten film. Jest Five Nights at Freddy's. Naucz się grać, przeszedłem wszystkie y, poradniki, tutoriale. I grałem jeden zwykły mecz, przysięgam, jeden zwykły mecz grałem. Nie, dwa zwykłe mecze, dwa zwykłe mecze. Nie, jeden, jeden, jeden. Nie, dwa. I grałem dwa zwykłe mecze. Nie wiem, czy nie będzie za głośno, ale trudno. Dobra, startujemy, gram... Albo nie, nie gram Hunterską, bo nie wiem właściwie, nie umiem nią grać. Yy, Springtrapa nie mam odblokowanego jeszcze. To jest bardzo dużo fajnych postaci. I'm the fun one. O kurde, linijkę mi dał, co jest? You will suffer first. Nie, nie gram Huntreską, bo nie mam y, aima. O kurde, co jest? Okej, zagram po prostu nim. Okej, przenoszenie i pościg. Yy, zagrajmy nim, jak on się nazywa? Trapper, spoko. Graj, poczekamy chwilę, bo z zabójcą jest ciężko znaleźć mapę. Yy, właśnie, w ogóle możecie mi pisać rady tutaj, jak grać, yy, bo ja nie za bardzo ogarniam. O nie, wyszedłem chyba. Nie, zalogowało mnie, nie. Tak, dobra! Nice. Zaczyna się. O, wiecie, że ja to przewalę, nie? I właśnie, mogę grać też mapę y, z botami. Chociaż nie chcę wam pokazywać, jaki słaby <laughs> jestem. Muszę naprawdę pograć milion meczy, żeby w ogóle ogarnąć. Też jestem jak zwykle spóźniony, ale kupiłem y, to Dead by Daylight, y, jak wyszedł ten fnaf chyba kilka dni po. Tylko jeszcze przechodziłem sobie te tutoriale i nie wrzucałem nic z tego. Także to nie jest tak, że, że, yy, że jestem spóźniony, tylko po prostu celowo jestem spóźniony, bo nie chciałem, nie? Po prostu nie chciałem, więc to jakby z mojej winy, ale nie czuję się winny, bo to nic nie straciłem jakby. Może mniej wyświetleń będzie, ale mam to totalnie gdzieś. Jakby jest to super gra i będę się bawił i nagrywał z niej częściej. Oczywiście jak będę wbijał jakieś fajne postacie i na fajnych map... Czy to jest mapa z FNAFa? Nie, to nie jest mapa z FNAFa. Ja wiem, co to jest za mapa. Tak. Nie, nie grałem na tej mapie. Ale jest bardzo podobna do takiej jednej. Mogę, właśnie, mogę pułapki rozstawić. Okej, jestem bardzo słaby. Zawsze mylę generatory z tym takim... O, tu jest pułapka. To zresetuję sobie ją, co? Też sam w ogóle mogę chodzić te pułapki, to jest strasznie głupie. O, tu jest brama, dobra. Wejdźmy sobie do domu. To mam zawsze problem z znalezieniem kogoś. Dobra. Słyszę, że są tam. Znaczy słyszę, widzę, no kurde, rozwalili generator, zdupili. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, za paletą tak będziesz. Człowieku, co ty robisz? Jak ja go nie trafiłem? A, mam cię! Kurde, jeszcze mi ucieka. Potrzeba mi szybkich zabójców, takich jak on właśnie. Nie dałem się. Już kurde!
Dobra, rozdób tą... On już uciekł, trudno. A przynajmniej rozwaliłem sobie tą... No kur, co za gnój. Ej! Nie dostał? Co za menda! Co za menda! No i będzie się bawił ze mną z paletami, no nie wierzę w to. Ty gnoju! Nie wierzę, będzie tak uciekał. No chodź tu, powoli ci się palety kończą. Co, będziesz tak co, co chwilę latał między tymi paletami? To już jest nudne. Bez jaj, to już jest trochę nudne jakby. Ale jest ranny, jest ranny, musi go ktoś uleczyć jakby. Dobra, może wszystkie powoli rozwalę. Okej, przynajmniej wiem, co to, to co ten znaczek ogarn- oznacza. Ej, jak debil to zrobiłem totalnie, nie? W sensie serio. Tych palet jest za dużo, jaki to ma sens? Ja już go zgubiłem, nie wiem gdzie on jest. O, tu jest jakaś. No, tu nie ma palety, sorry. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu! Ciekawe, kiedy się wyleczy. O, minąłem tą paletę perfekcyjnie. Kur, mogłem tam przebiec po prostu. Dostałem jakiegoś boosta, czy mi się wydawało? Kurde, no. Nie biegła wokół palety, dobra, uciekła mi, uciekła mi. Nie, nie uciekła. O, bez sensu teraz ten ruch był z mojej strony. Może i zgubiłem ją, ale wiem, że tu ktoś jest. O, dwójka tutaj była. Widziałem was, obejdę to naokoło. No przeskakuj to. Jest, jest jakaś kobieta. Czy to nie jest ta? To nie jest ta. Dobra, oberwała, oberwała. Wszyscy są oberwani. Kurde, ale psuje tą grę strasznie. Ona teraz zepsuła. Dobra. Chodź tu. Dobra. Wieszamy. I czy ktoś już gdzieś... Yy... Będę miał na oku tutaj. Dobra, żeby tak chamsko nie kampić. Zostawimy jej tutaj pułapkę. Tutaj o. I sobie pójdziemy stąd, żeby nie było, że kampię, nie? O, i złapiemy tą. Okej, on to tutaj chce z paletami latać. Ale nie. Okej, okej, oberwała, oberwała, oberwała. Co się stało? Oślepiła mnie. Są tam, są tam, są tam. Nie wie, że ją gonię, ale... Chociaż chyba ma muzyczkę, więc pewnie wie. Dobra, ona nie wygląda kumatą. Ja nie jestem kumaty, ja nie jestem kumaty, przysięgam. Jestem nubem. Oberwała, oberwała, idziemy naokoło. Dobra, ona nie jest jakaś dobra. W sensie serio, no. Jak ona mi uciekła? Miałem pod nosem. Chodź tu, chodź tu.
No wydupiaj. Uciekła mi? Nie, mam ją. Co się dzieje? Dobra, powieś ją. Powieś ją, bo ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Co nie odwalają? Ja pierdzielę, dostałem komunikat. Znaczy, dostałem komunikat, dostałem... Idę cię zabić. Uciekła? Nie. Jej się kończy czas. No tu jest ten chłop, no kur... Dobra, zostawiam pułapkę. Tu też zostawię. Tu, tu jest chłop z generatorem. Mm, ktoś ją ratuje. Tu jest. To jest ta ranna? Tak. Ona nie robi palet, dobra, ona jest początkująca. Ona jest tak samo słaba jak ja. O, i ona jest lepsza, dobra, jestem okropny. No nie, co ja robię? Ja już ją zgubiłem. Dobra, ale niedaleko rozwalili generator, więc ja tu już tam idę. A nie działa. Kurde, ale... Może ktoś w szafie jest? Nie, bez sensu. Dobra, idę tam, bo po tej mapie nie chodzę często. W sensie po tej części. A może w domu ktoś będzie? Okej, jakaś paleta? Oni już wyjście ogarnęli? Tak szybko? Dobra, nie przyjdą tu. Idę tu. Dobra, już widzę, że tutaj ktoś jest. Wszyscy tędy uciekli, ja pierniczę. No nie. Przegrałem. Przegrałem, widzowie. Idę szybko tam, ale wiem, że już przegrałem. No jestem słabym zabójcą, jestem słabym zabójcą, nie powiem. Już wolę grać w roli ocalałego. Chwila, to się nie otwarło? Czyli to tylko tam było wyjście, okej. No przegrałem. Byt, byt jest zbyt głodny i kurde, ale zobaczymy, ile punktów dostałem. Ej, powiedzcie mi, jak zdobyć te żółte punkty. Te, te złociste mikrobiomy. Nie rozumiem tego. Jak to działa. O, no sporo. Chyba. Na jakieś umiejętności chyba zdobyłem. O, i właśnie, jakiś poziom. Teraz zagram jako ocalały. Okej, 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 okej. Wbiłem trzecią rangę, nice, prawie czwartą. A mogę zagrać z tymi botami w końcu? Korzystaj z nagrody za codzienne te, ale... Odbierz. Aha, tu jest. Może niestandardowa gra? A nie, bo to przecież jest z kolegami, okej, dobra. Będzie, będzie taki odcinek, będzie taki odcinek. Gdzie gram z kimś. Już mam nawet, y, mam nawet y, osobę, albo nawet osoby. O kurde, ile mam tego. Ocalały ma bonus. Dobra, gram nią, bo ona się sama leczy, z tego co rozumiem. Yy, dobra, graj.
Aha. Nie, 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 nie. Właśnie, sklep sobie zobaczmy. Bo ten sklep nie rozumiem go totalnie. On jest jakiś taki. Tu mam te wszystkie skiny, nie? Te skiny są fajne. I ludzie, myśl, ludzie myślą, że to jest potwierdzenie, że Glitchtrap jest... Yy, yy, że Glitchtrap jest tak naprawdę yy, Aftonem. Nie, Glitchtrap nie jest Aftonem. Tutaj wiele osób krytykuje i mówi, że śmieszny on jest. Ale nie, mi się bardzo podoba ten skin. Ten skin jest yy, wybitny. E, toksyczny Springtrap. W ogóle zajebiście dużo lepiej niż w tym walonym V R. Jakby wow, po prostu szczena pada. I nie lubię klauna Springtrapa. Wygląda ok. Twarz ma super. Reszta mi się niezbyt podoba, a taki se. No i sam sobie Springtrap jest po prostu super. Nie wiem, czy nawet nie lubię go bardziej niż oryginalnego modelu Scotta. Biografia. O kurde. Ty, a będzie biografia y, na przykład innych skinów? Nie, to chyba jest tylko opis... Y... Nie, to wszystko to jest ten sam. Okej. Okay. O. Muszę sobie przeczytać te wszystkie rzeczy. Ale była jakaś taka opcja, graj z botami, kurde. Naucz się grać, no jak widzicie, tu mam wszystko. Okej, to jakieś misje chyba są, nie wiem. Tego jeszcze nie mam. Dobra, po prostu graj. Jakiś strasznie słaby net mam. O, ale zadziałało. I co, będę grał z randomami, nie? Dobra. O kurde, kto, kto, kto tu gra? <laughs> Może coś do nich napiszę. Hello. A, chyba nie odpiszę. Mam nadzieję, że nie wywali gry, bo się wkurzę. Okej, nikt nic nie odpisał. E, nie ogarniam tych kart ogólnie. Jakaś pizza zabójcza. E, nie, czy to są jego, czy nasze umiejętności, kij wie. Walka z pielęgniarką. Teleportuje się przez ściany? Co to ma być? Okej, ale to pewnie jakieś czasowe. Dobra, nie mam tej postaci, więc nie wiem. Yy, knajpa pod martwym ziomkiem. Ty, grałem w to ostatnio. Kurde, chciałem jakąś inną mapę, a nie. Nie lubię tej mapy, bo jestem <laughs> ultra słaby. Ta mapa jest bardzo mała. Taka bardzo mała. Dobra, latam z wszystkimi. Będziemy we trójkę latać, bo tak jest najłatwiej. Ej, ten, ten Kennedy jest jakiś... O, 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 robię z nimi. Dobra, napraw. A tam jest, okej. O kurde. Co, ona podleciała do góry? Hop, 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 hop. No i dupa. Ratujcie! Kurde, ale ona głośno krzyczy. A tu, no w sumie została nabita na hak, więc <laughs> wiecie co, jakby. Okej, widzę, że już dwóch po mnie idzie. Nie. Kur, no też zostanie złapana. Ajaj. No ratuj mnie ktoś, ja zaraz zdechnę. Przysięgam, zaraz zdycham.
Okej, tamten się bawi z paletą. Chodź tu. Nie, ona, kurde. A to bo to jest ta pielęgniarka, która się teleportuje, walona. Okej, dzięki, dzięki, dzięki. Ulecz się. Okej, leczę się sam. Zaraz ją uratuję, zaraz ją uratuję. Okej. Kur... Kurde, no nie! No nie! No nie! No nie! Fa, ale psuję to. Co? To narasta jak nie trafię. Kur, jestem w dupie. Ale mam zeza. Mam zeza i to jeszcze większego niż jak grałem huntreską. No i zdykam, nie? Dobra, na styk. Oj, wiecie, że umrę. Dobra. Na szczęście te dźwięki są przed załadowaniem, więc... O, mam farta. Uuu, a, u, a. Proszę, nie? U, a. <laughs> Proszę, ratuj ktoś! Do jasnego... A! Nie! Proszę! Proszę! A! Mamy to! Dzięki! Dzięki, jestem ci dozgodnie wdzięczny, ale... A! Ona tu jest! Kur, tamta to już umiera. Goni nas, goni nas, goni nas. Dobra, niech se tam idzie. Niech się gania z tym. A! Dobra, jestem beznadziejny w tym leczeniu. Nie, dobrze idzie, dobrze idzie. Uleczyłem się. Pierdzielaj. Dawaj mi paletę, no. O nie, tego Johnnego. Dobra, chowam się na chwilę. Dobra, muszę wyjść. By uratować. Kurde, myślałem, że jej ucieknę. Co ona robi? A ja, ja, ja już zdycham. Nie, ja już zdycham. Kurde, ja już zdycham, bo to był trzeci raz. A, ta gra jest... No Entity mnie zjadło. A nie mogę sobie dalej oglądać? Myślałem, że mogę oglądać ludzi. Eee, jakie słabe. Ej, nie podoba mi się to. O kurde, ile dostałem tego, yo. Ale dostałem tego sporo, no. Nice. Okej, jakieś żetony, coś tam dostałem jeszcze, nie wiem. Może ranga? O nie, utraciłem coś. Jakąś apteczkę. No ale zyskałem, zyskałem y, P D, czyli punkty doświadczenia. Uuu, czwarty poziom. Dobra, i dostałem jakieś punkty, które mogą, jakieś postacie chyba, nie, nie postacie, tylko coś tam. Ale jak to zdobyć? To chyba trzeba kupić serio, bo ja nie wiem. Dobra, wszyscy byli lightowi, nie? Jakby wszyscy byli git. Yy, widzowie, do następnego. Powiedzcie mi, jak to się zbiera.
Ja grać z botami, bo jestem ślepy, nie widzę tej funkcji. Przysięgam, nie widzę tej funkcji. Gdzie to jest? Patrzcie. Co to jest? Przepustka szczelinowa. O, to są te punkty. To jest płatne? A to? To też jest płatne, te punkty dziwne. Ech, nie rozumiem tego. Coś dostałem. Eee, no to było grać z botami, przysięgam. Ale no nieważne. Nie wiem. Anyway. Eee, to na tyle dzisiaj.